Marcin Najman zaczyna karierę w branży muzycznej i kończy z M M A V I P. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Marcin Najman to osoba, której chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Dawny bokser, a aktualnie jeden z bardziej, o ile nie najbardziej znany zawodnik wszechstylowych walk M M A. Niekwestionowany ojciec polskiego M M A, który mierzył się z takimi zawodnikami jak Pudzianowski, Saleta, Burneika, Trypson czy Don Kasjo. Najman wydał oświadczenie, w którym poinformował, że zamierza wrócić do korzeni, czyli do muzyki.
Moi drodzy, ja również mam zamiar teraz skupić się dużo bardziej na tym, na czym się tak naprawdę wychowałem, na muzyce. Śledźcie mój kanał, bo będą nowe projekty muzyczne.
Próbki jego twórczości mogliśmy już poznać przy okazji organizacji gal M M A V I P.
Hipokryzja wielka dla kliki koryta. Krzysio gotów zrobić berło z kolegi kopyta. Wielkie szaleństwo na M M A trzy. Wejdą do klatki, nie będzie miękkiej gry.
Warto wspomnieć wywiad Marcina Najmana z dwa tysiące dziesiątego roku, gdzie już wtedy opowiadał o swojej przeszłości z muzyką.
Jestem miłośnikiem muzyki romantycznej. Chodzi mi o, o epokę romantyzmu. Chodzi mi o Czajkowskiego, Chopina, te ostatnia symfonia Beethovena. No ja jestem muzykiem z wykształcenia. Mhm. Znaczy śpiewać nigdy nie śpiewałem, bo ja byłem w orkiestrze szkolnej, bo grałem w orkiestrze i, i tak już zostało, także nigdy nie śpiewałem.
Jednak pomimo obrania nowego kierunku swojej kariery, Marcin Najman nie porzuca ostatecznie swej drogi sportowca M M A, gdzie nie wyklucza wystąpienie jeszcze na jakiejś gali M M A V I P.
Nie jest też tak, że ja się rozstaję z, z walkami w formule M M A. I to nie jest też tak, że ja w przyszłości nie wystąpię w, w, podczas gali M M A V I P, bo tak też się może zdarzyć.
Otrzymaliśmy też oświadczenie samej federacji M M A V I P odnośnie tej sytuacji oraz zapowiedź castingu do kolejnych edycji M M A V I P jako zawodnik albo casting na widza.
Po raz pierwszy w Polsce zapraszamy Państwa do udziału w castingach, zarówno jako widzów, ale też jako uczestników. Jeżeli potrafisz walczyć, jesteś ciekawą osobowością, zaprezentuj się i zostań prawdziwym freak fighterem.
Szczerze, z castingiem na zawodnika jeszcze rozumiem, ale casting na widza trzeba przyznać, że jest dość niecodzienny. Ciekawe, na czym miałby polegać, test klaskania czy przytakiwania. Zapewne zobaczymy to już niebawem. A co wy myślicie na ten temat? Czy Marcin Najman ma szansę zostać drugim Quebonafide, Matą czy Bedoesem? Standardowo dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej sytuacji, a jak materiał się spodobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji na kanale. A ja tymczasem się żegnam, siemaneczko i do zobaczenia, a raczej do usłyszenia. Cześć!
Potrafię śpiewać i tańczyć. Jestem miłośnikiem muzyki romantycznej. Nigdy nie chciałem walczyć. Siłowych rozwiązań jestem przeciwnikiem.
Kłopoty! Kłopoty Najmana!